Wiem, jestem ułomny i ograniczony, ale po prostu nie potrafię zrozumieć, dlaczego nikt nie wpadł na to, żeby ruszyć dupę do Wydziału Komunikacji, wyciągnąć sobie twarde dane, wyrzucić z tego rekordy nieaktywne i sprawdzić, ile naprawdę samochodów trzeba będzie wymienić w Krakowie.
Ale to syf.
Cześć kochani, dzisiaj szybciutko, bo ledwo mówię, dziecko chodzi do przedszkola i przywlokło mi jakiegoś wirusa. Na początek serdeczne podziękowania dla firmy PRODIG -TECH, producenta takich oto wspaniałych mierników grubości lakieru, które komunikują się z dwoma stworzonymi przez PRODIG -TECH aplikacjami. Linki macie oczywiście na dole w opisie. Jest tam też bardzo fajna promocja, więc radzę zerknąć, a teraz lecimy z odcinkiem. Aha, i przypominam, do kupienia gdzieś tam na dole są takie oto piękne naklejki, dystrybuuje je mój kolega. W dalszym ciągu nie zrobiłem czapek, bo nie mam na to czasu i oczywiście serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, bo tak znowu sporo ich przybyło. 10 października skończył się kolejny etap konsultacji społecznych czy też publicznych dotyczących strefy czystego transportu i już 12 października na temat wprowadzenia tej strefy debatowała Rada Miasta Krakowa. Od razu mówię, posiedzenia Rady Miasta są planowane z góry na cały rok, ale z drugiej strony termin tych konsultacji też był znany wcześniej, no i nie pytajcie mnie, czy w 2 dni da się wyciągnąć jakieś konstruktywne wnioski z tego, co powiedzieli mieszkańcy. Mam parę koleżanek nauczycielek i wiem, że one w 2 dni nie są w stanie sprawdzić 30 klasówek, a co dopiero przeanalizować tysięcy maili, no ale to jest Kraków, więc tak w mojej prywatnej opinii właśnie po to robi się konsultacje społeczne, żeby one były i tyle, a z głosami mieszkańców liczyć się w ogóle nie trzeba. I teraz 19 października w RMF-ie wjeżdża coś takiego, to będzie szok, nawet 40% aut do wymiany w Krakowie, autor Marek Wiosło. To jest news z cyklu czytam, wstaję, idę rozchodzić, wracam, czytam, wstaję, idę rozchodzić. Naprawdę tutaj złoto wylewa się z każdego akapitu. Po przeczytaniu czegoś takiego najlepiej byłoby chyba napisać do władz Krakowa, czy jest jakiś formalny wymóg, że żeby startować na radnego trzeba być w jakimś stopniu upośledzonym. Do czego zmierzam? Otóż na tej sesji Rady Miasta wstępnie zgodzono się przyjąć ten właśnie proponowany projekt strefy czystego transportu, w którym, przypominam, strefa obejmować ma cały obszar administracyjny miasta Krakowa. I teraz RMF zapytał radnych, ile aut w Krakowie będzie wymagało wymiany w związku z wprowadzeniem strefy i co im się udało ustalić. W rozmowie z nami, czyli z RMF.FM, Grzegorz Stawowy, radny miasta Krakowa, przyznał, że podczas sesji dopytywał, ile samochodów będzie musiało zostać wymienionych. W odpowiedzi od Zarządu Transportu Publicznego usłyszał, że w 2020 roku 1/4 pojazdów w Krakowie nie spełniała norm, które są zapisane w uchwale. Z kolei radny Łukasz Maślona mówi nam, że podczas posiedzeń Rady Miasta Krakowa pojawiły się informacje o liczbie samochodów, które ta strefa ma objąć, ale nie były one wyrażone liczbowo, tylko procentowo. Teraz słuchajcie. Mówiono nam o 3% samochodów w pierwszym etapie obowiązywania nowych regulacji, dodaje Maślona. Wskazał, że dane te prezentowali eksperci, którzy razem z ZTP, Zarządem Transportu Publicznego, realizowali badania. Dobrze rozumiecie, nikt nie zadał sobie trudu, żeby pójść do Wydziału Komunikacji Urzędu Gminy i Miasta Krakowa i zapytać, ile jakich samochodów jest tam zarejestrowanych. Zamiast tego zapytano Zarząd Transportu Publicznego. Nie wiem, dlaczego Zarząd Transportu Publicznego ma wiedzieć, ile samochodów jeździ w Krakowie. Równie dobrze można by przecież zapytać PLL LOT albo PKP. No i ten Zarząd Transportu Publicznego uznał, że w pierwszym etapie obowiązywania, czyli do 2026, 3%. A skąd im to wyszło? Otóż, cytuję dalej, bardzo ciężko jest określić jednoznacznie, ile osób będzie musiało wymienić swój pojazd w związku z wprowadzeniem strefy czystego transportu, mówi Sebastian Kowal z Zarządu Transportu Publicznego. Bardzo dużo osób posiada teraz bardzo stare samochody, nie wiadomo, czy będą one jeździć za 2 lata. Kowal przywołuje wyniki badań z 2019 roku dotyczące emisji spalin, podczas których zbadanych zostało 100 tysięcy pojazdów przejeżdżających, uwaga, tranzytem przez Kraków. Zbadali sobie samochody przejeżdżające tranzytem przez Kraków, czyli takie, które mogą do niego nie wrócić przez najbliższe 20 lat, a po wprowadzeniu tej strefy to zakładam, że dokładnie tak się stanie, bo ludzie zrobią tak o na Kraków. Natomiast nikt nie zadał sobie trudu, żeby pójść do Wydziału Komunikacji i zapytać, ile samochodów będą musieli wymienić mieszkańcy. Naprawdę, będąc mieszkańcem Krakowa, bardzo podziękowałbym swoim radnym za to, że tak mocno martwią się o przyjezdnych, natomiast tak serdecznie Głęboko mają mieszkańców. I teraz lecimy dalej za RMF-em, który oczywiście pochylił się nad problemem i tak. Z danych Wydziału Ewidencji Pojazdów UMK, Urząd Miasta Krakowa, wynika, że około 250 tysięcy samochodów zarejestrowanych w Krakowie trzeba będzie wymienić w ciągu najbliższych 4 lat. Tutaj jeszcze raz wrócę do pana Sebastiana Kowala z Zarządu Transportu Publicznego, który mówi, że bardzo ciężko jest ocenić, ile z tych starych aut będzie jeszcze w ruchu w 2026 roku, więc mam nadzieję, że pomogę. Otóż w 2017 roku w Polsce pojawiło się coś takiego jak definicja samochodu, a w zasadzie rekordu aktualizowanego w CEPiK-u. To wprowadziło Ministerstwo Cyfryzacji po wielokrotnych apelach branży motoryzacyjnych, Polskiego Związku Przemysłu Motoryzacyjnego między innymi. Według najnowszych zaktualizowanych danych za rok 2019 to jest 14,2, natomiast tendencja w ostatnim czasie, hello, jest wzrostowa. To znaczy, że z każdym rokiem ten wiek się powiększa. Więc z dużą dozą prawdopodobieństwa można powiedzieć, że w 2026 roku średni wiek samochodu w Krakowie nie ulegnie zmianie. Naprawdę gratuluję władzom Krakowa wstępnego przyjęcia projektu Strefy Czystego Transportu, który skutkuje tym, że 40% samochodów zarejestrowanych w Krakowie najprawdopodobniej trzeba będzie wymienić. Sama ta strefa to już jest taka patologia, że naprawdę głowa mała. Ja Wam tylko przypomnę, że na ten moment Zarząd Transportu Publicznego w Krakowie dysponuje 5 lokalizacjami tak zwanymi Park and Ride, czyli parkingami, gdzie możecie zostawić swój samochód i pojechać sobie dalej komunikacją publiczną. Tyle tylko, że przypominam, strefa czystego transportu objąć ma cały Kraków, całe granice administracyjne, więc żeby dojechać do tego parkingu i pojechać dalej komunikacją miejską do centrum, i tak będziecie musieli wymienić sobie samochód na nowszy. No i oczywiście zakładam, że władze Krakowa kombinują tak, no to jak już zmusimy tych mieszkańców, żeby kupili se nowsze auta, to może oni ich se nie kupią i będą jeździli komunikacją miejską. I to by działało. Na stronach ZTP jest nawet cała zakładka, ta taka aktywistyczna o pięknej idei miasto 15 minut, czyli miasta 15-minutowego, w którym wszystkie instytucje publiczne czy też potrzebne Wam do życia macie w granicach 15 minut od domu.
Tyle tylko, że coś takiego działa tylko w teorii, jeżeli macie gospodarkę centralnie sterowaną i na przykład dostaniecie służbowe mieszkania. Dopóki jesteście singlem, jest świetnie, możecie się przenosić wraz ze służbowym mieszkaniem do kolejnego miasta, gdzie znowu będziecie wszystko mieli w promieniu 15 minut, ale w Polsce wciąż funkcjonuje jeszcze takie obrzydliwe zboczenie, które się nazywa rodziną. Kiedyś to się nazywało podstawową komórką społeczną. To jest, wiem, obrzydliwe, przepraszam. Heteroseksualni ludzie łączą się w pary po to, żeby wychowywać potomstwo. No i tutaj niestety problem się komplikuje, bo jeden rodzic może pracować w jednej części miasta, drugi rodzic w drugiej części miasta, a dzieci chodzić do szkół czy przedszkoli w trzeciej. I ogarnięcie tego wszystkiego bez samochodu jest zupełnie niemożliwe, więc jeżeli ja, żeby skorzystać z parkingu Park and Ride, i tak będę musiał sprzedać dotychczasowy pojazd, wziąć kredyt i zapieprzać na ten samochód w kołowrotku, to może zamiast zostawiać go gdzieś tam na obrzeżach i płacić za komunikację publiczną, po prostu wsiądę w to auto i pojadę tam, gdzie chcę, skoro strefa i tak obejmuje całe miasto. Podsumowując, w Krakowie ustalają sobie strefę czystego transportu w całym mieście, w ogóle nie interesując się tym, ilu mieszkańców ona dotknie, za to bazują na jakichś audytach wykonywanych przez Zarząd Transportu Publicznego i jakieś prywatne firmy. Nawet nie chcę wiedzieć, ile to wszystko kosztuje. Wiem, jestem ułomny i ograniczony, ale po prostu nie potrafię zrozumieć, dlaczego nikt nie wpadł na to, żeby ruszyć dupę do Wydziału Komunikacji, wyciągnąć sobie twarde dane, wyrzucić z tego rekordy nieaktywne i sprawdzić, ile naprawdę samochodów trzeba będzie wymienić w Krakowie. No, ale żeby nie było, że tylko w starej stolicy mają narąbane, w nowej też nie są gorsi. 20 października, koszmarna wizja dla kierowców z Warszawy, 90% miasta w strefie tempo 30, cytuję Interię, chociaż jako pierwszy napisał o tym chyba Autoświat, mówię chyba, bo pierwszy był ZDM Warszawa. No i chodzi o to, że znowuż w Warszawie ruszyły konsultacje społeczne dotyczące wprowadzenia na terenie miasta strefy tempo 30. Oczywiście chodzi o to, żeby uspokoić ruch, żeby było dobrze, pięknie i wspaniale, bo w przypadku jakichś zdarzeń drogowych, do których dochodzi przy 30 km na godzinę, 90% takich zdarzeń kończy się bez żadnych ofiar. Wspaniale, inna sprawa, że całe miasto jest wtedy zakorkowane i nic nie działa, no ale kogo by to obchodziło. W trosce o mieszkańców władze Warszawy przekonują, że to tempo 30 byłoby tylko na drogach klasy D, czyli dojazdowe, L, czyli lokalnie i wyjątkowo na zbiorczych. No tyle tylko, że ktoś wziął i to policzył i z opublikowanej przez ratusz Warszawy mapki wynika, że strefy mają objąć 448,2 km kwadratowego, co stanowi 90,5% powierzchni miasta i 65% ulic w mieście. Wspaniale, naprawdę bardzo żałuję, że nie mieszkam w Warszawie i powiem Wam, dlaczego coś takiego się robi. Oczywiście poza troską o Wasze zdrowie i o środowisko i o bezpieczeństwa. Otóż tutaj sprzedał się sam pan prezydent Trzaskowski, który w jednym z wywiadów, nie pamiętam dla kogo, przepraszam, ale powiedział coś takiego, że wprowadzając tempo 30 na tych drogach lokalnych, możemy przesunąć na drogę rowerzystów. Czyli mówiąc wprost, tak o, nie musimy żadnych inwestycji czynić w stosunku do dróg dla rowerów, wystarczy po prostu wypieprzyć tych rowerzystów na drogi, zakorkować całe miasto i potem się dziwić, że wszyscy stoją w korkach. Na dzisiaj tyle ode mnie. Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Motoprawda w internecie. Pozdrawiam. Paweł Rygas.